Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony oczywiście ProZnak, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa na kanale ProZnak Roblox. Dzisiaj zagramy sobie w grę Odpowiedz albo zgiń, która polega na tym, że trzeba spróbować napisać najdłuższą odpowiedź i polega też na tym, żeby zdobywać bloki i po prostu przetrwać na wodzie, pisząc długą odpowiedź. Na razie trwa gra jeszcze, więc my się widzimy już, jak będę w grze. Dobra, gierka się zaczęła. Nazwij dowolną część głowy. Włosy, 4, nos, uszy, buzia, usta może napisać. Usta, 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 5 bloków, dobra. W idealnym momencie. 5 bloków. To jest idealne. Nie wiem, co oni tutaj piszą, bo to nie ani po angielsku, ani... Ja w to trochę grałem, więc wiem, co daje dużo. Pet Simulator X daje aż 13. No jestem pierwszy już, jestem pierwszy. O, wyszedł. <laughs> Jestem pierwszy. Udało mi się. Wow. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, suba. Oj, kolejna osoba wyszła. Aha. Dol. Dobra. Nie zapomnijcie zostawić suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na głównym i na tym kanale. <laughs> Nie wiem, czemu nie mam wskazówek. Miałem, jak grałem na telefonie, to miałem jedną wskazówkę co każdą rundę. A czemu ludzie powychodzili? Nie wiem. To jestem pierwszy jak na razie. Blond. No, blond napiszę. Za 6 bloków napiszę. Tutaj chyba też napisała blond, bo też chyba za 6 miała. Ta, też blond, dobra. Brown. <laughs> Warszawa mogę napisać, ale to też za 6. No w sumie, niech będzie. Na szczęście ta gra jest po polsku, w sensie, że można pisać pierogi, nie, pierogi. 3, 2. No właśnie, ta gra jest po polsku, czyli mogę pisać polskie nazwy. P. No pierogi mogę, ale tylko za 3. Piero. Piero? Napisałem piero. Co?
Napisałem Piero i mi zaliczyło. No dobra. <laughs> Nie wiem, co to jest Piero. Piew. Piew. A, pie! A, zaliczyło mi na pi. Czyli, dobra. Facebook. Snapchat. Instagram. YouTube. Szukam takiej, która mi najwięcej da. No, Instagram. Na razie mi najwięcej dało, więc 9. Weźmiemy sobie. Tu też w ogóle można pety kupować. Ja kupiłem sobie kotka i żabę. Nazwij popularny owoc. Nie, borówka, borówka. Dużo dawała. Borówka. O Jezus Maria! Ale ja jestem na topie. Jestem bardzo dużo bloków nad nią. A może to i dobrze. R, N, K. A, nazwij coś, z czym jesz? Bułka. Chleb. Nie rozumiem pytania chyba. Nazwij coś, z czym jesz. Sałata? Nie rozumiem. Nie, nie rozumiem. Nie wiem. Dam fory. <laughs> I tak pewnie wygram to, ale dobra. Ale daję fory, nie odpowiadam. Napiszę nic. Ale, no nie, to jest błędne. No i wygrałem. Udało się wygrać. Pierwsze miejsce. Odbierzemy... Nie mogę się... O, dobra, mogę się ruszać już. Odbierzemy sobie nagrody codzienne. 97. Dostałem. No i co? Następna giereczka się zaraz zacznie, oczywiście. <clears throat> O 3 bloki w tej rundzie. Ale 3 bloki to jest na szczęście nic. Facebook... Nie. Insta... Kurczę, pieczone. <laughs> 9, 9, 9. Każdy 9 prawie. No cóż, tym razem nie udało mi się wejść na prowadzenie pierwszym pytaniem. Ale te pytania się powtarzają, więc jest łatwo, można zapamiętać odpowiedzi, przez co no jest łatwo. Dobra. Ja tam sobie tańczę tutaj jako pierwszy. <laughs> Udało mi się. Dobra. Następne pytanie. <coughs> Następne pytanie to...
Żółw. A żółw chodzi powoli. Ślimak. O co? Slimak? Kurczę, czekajcie. Bo... 5. Dobra, 6 mi da. To niech będzie 6. No tym razem mi się chyba nie uda wygrać, niestety. Oczywiście, że niebieski. Ale nie, bo to będą 4. Green. Yellow. Yellow, oczywiście. Yellow. <coughs> Kolory. Jezu, kolor bloku. Bloków tego oto kolegi. Purple napisał. Orange, orange. Oczywiście rudo. <coughs> To pytanie było już, na szczęście. Dobra, następne pytanko. Tym razem woda wzrośnie o 5 bloków. Jeden z najgorętszych Sahara. Tylko... Nie, no nie. Mam wskazówkę, ale czy ja chcę używać? Iran? Nie, no nie. Przyznam się, że patrzę w Google, bo nie wiem. Ale... Australia. No dobra, niech będzie. No i chyba jesteśmy na równi. Albo wygrywam, nie wiem. Nie wiedziałem tego akurat, więc wziąłem odpowiedź od Google. Przyznaję się. Przyznaję się. 6 bloków. Szary. Biały. Nie, bo to będzie czerwony. Czarny to będzie... Dobra, wezmę 5, bo na upartego dałoby się inny kolor, ale nie chcę chyba próbować innego koloru, bo to by dłużej zajęło. Chociaż i tak w sumie czekamy do końca tego czasu, bo ktoś nie napisał. O, tutaj... O, umarł. Yellow umarł. Dobra. Tym razem 6 bloków wzrośnie, więc bardzo dobrze. Na P. No pierogi napiszę, pierogi.
O nie! Pineapple mogłem! Kurczę, pineapple mogłem. A. Teraz sobie tak pomyślałem. Pineapple. Niby u nas po polsku to jest na A, ananas, ale no po angielsku to... W sensie napiszę tutaj po polsku, ale tutaj, bo tutaj w każdym tym bloku jest pokazana literka, którą napisałem. To by było po angielsku tutaj napisane. Pineapple, a u mnie po polsku. No ale dobra. No cóż. O, widzicie? Pineapple napisała. No i bym był troszeczkę wyżej. W sumie to jestem na pierwszym. Boróweczka, boróweczka. Mogę napisać? Nie. Borówka mogę napisać. Boróweczka to jest zdrobnienie. Takie borówki raczej. A nie owoc. O nie! Co? Ale wzrosło u niej, czekajcie. Muszę nadgonić, bo szybko, bo... Warszawa oczywiście. Nie uda się tego wygrać raczej. Ale dobra. Nie no, może się uda, ale trochę wątpię. Dobra, kolejna. Instrument muzyczny. Piano. Nie, nie. No piano niech będzie. Piano. Niech będzie piano. Może się... Nie, ona chyba jest na równi ze mną. A nie? Może nie? Nie, mam chyba jeden blok wyżej. Football, oczywiście, football. 8 bloków, chociaż tam ktoś miał na 10. 16? No to nie, to pierwszego już nie będę miał. <laughs> Niestety. Nazwij coś, z czym jesz. Spo? Spo? Nie wiem.
A, no tak! Łyżką się je! Jezus, no tak. Spoon. Spoon to łyżka, nieważne. Nieważne. Oczywiście ziemia. Przegrałem już z nią, ale no. Bo teraz będzie pewnie o kilka. No tak, już przegraliśmy. O! Żyję. Nie, ty. Odpowiedź za 10 to już raczej się nie uda. Włosy, włosy, 4. Nos, usta, no usta. Nie, to nie. O, no niestety tym razem się nie udało wygrać. Drugie miejsce. No, tam sobie stoję. A ja już Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!